Pył, dym, zanieczyszczenia, a ty wśród tego wszystkiego. Drobniutkie cząstki i toksyczne opary, które otaczają cię w pracy, mogą dosłownie zapierać dech w piersiach i są niebezpieczne. Po dostaniu się do płuc te drobniutkie cząstki, takie jak pył krzemionkowy, mogą osadzać się w pęcherzykach płucnych i je uszkadzać nieodwracalnie. Skutki? Utrudnienia w oddychaniu, zwłóknienie płuc lub rak. Jedno jest pewne. Podczas pracy potrzebujesz czystego powietrza. Potrzebujesz ochrony dróg oddechowych, która do ciebie pasuje i ci nie przeszkadza, ani w ruchu, ani w komunikacji. Ochrona dróg oddechowych oznacza Swiss Air. Pełna ochrona na najwyższym poziomie ochrony T H trzy, czterdzieści razy skuteczniejsza niż najlepsze filtry F F P dwa. Lekki i idealnie dopasowany Swiss Air staje się niezauważalny już po kilku minutach i pozostaje taki nawet po wielu godzinach używania. Ciężkie oddychanie przez papierową maskę dobiegło końca. Płynnie regulowany mikrowentylator kieruje czyste powietrze bezpośrednio do maski i umożliwia swobodne oddychanie. Półmaska wykonana z trudnopalnego materiału idealnie dopasowuje się do konturów twarzy i nawet nie trzeba jej przymierzać. Za pomocą intuicyjnego elementu obsługowego zawsze masz pełną i stałą kontrolę nad przepływem powietrza oraz stanem akumulatora i filtra. Filtr jest kompaktowy i zoptymalizowany pod względem ciężaru oraz odciąża plecy i szyję. A co najważniejsze, Swiss Air jest kompatybilny z każdym kształtem kasku, ochrony wzroku lub słuchu. I nadal jest, gdy je zdejmiesz. Nie ma już żadnych wymówek, liczy się tylko czyste powietrze. Swiss Air. Niezawodna i komfortowa ochrona.